O tym wiele osób woli nie mówić wprost, ale to często decyduje o tym, czy rozmowa zakończy się sukcesem, czy katastrofą. I chodzi właśnie tutaj o opanowanie własnych emocji w trudnych sytuacjach. I wierz mi, to nie jest kwestia tego, żeby stać się bezemocjonalnym robotem. Emocje są naturalną i bardzo ważną częścią naszego życia. Ale problem polega na tym, że w kluczowych momentach pozwalamy, żeby to one, te emocje decydowały zamiast my decydować o tym, kiedy i jak będziemy reagować emocjonalnie. I co to się dzieje? No, gdy druga strona używa słów i sformułowań atakujących nasze poczucie własnej wartości, jakość naszej pracy, czy też nasze kompetencje, to wtedy nasz mózg aktywuje dokładnie te same mechanizmy obronne, które ewolucyjnie służyły naszym przodkom do radzenia sobie z fizycznymi zagrożeniami w postaci na przykład dzikich zwierząt. Problem w tym, że te mechanizmy są kompletnie nieadekwatne do radzenia sobie z konfliktami słownymi w XXI wieku. I tutaj pojawia się typowy wzorzec. Zamiast zatrzymać się i pomyśleć, chwila, co tu się właściwie dzieje? Reagujemy automatycznie. Albo próbujemy zdominować rozmowę siłą głosu, albo wchodzimy w tryb naprawiania problemu za wszelką cenę, albo po prostu uciekamy od rozmowy. Żadna z tych reakcji zazwyczaj nie prowadzi do dobrego, długotrwałego rezultatu.